Cześć, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale, w którym zajmiemy się analizą najbliższego rywala Lecha Poznań w 1/16 Ligi Konferencji Europy, a więc Bodo/Glimt. Opowiem wam też trochę o historii tego klubu i o tym, jak norweski zespół był blisko wyeliminowania Milanu z Ligi Europy i o wygranym meczu z Romą 6-1. Zapraszam. Bodo/Glimt został założony w 1916 roku. W początkowych latach oprócz wywalczenia mistrzostwa powiatu Nordland nie osiągnął żadnych sukcesów i co gorsza miał problemy finansowe. W pewnym momencie planowano nawet przekształcenie zespołu w klub narciarski. Z racji tego, że zespoły z północnej części Norwegii nie były dopuszczone do rozgrywek ogólnokrajowych aż do 1963 roku, zespół grał tylko spotkania z klubami zza koła podbiegunowego północnego. Od 1963 roku klub mógł jednak występować w Pucharze Norwegii, a od 1973 roku mógł grać w ogólnokrajowej lidze piłkarskiej. Rokiem przełomowym w historii norweskiego klubu był rok 1975, kiedy to zespół jako pierwszy klub z północy zdobywa Puchar Norwegii. Na najwyższy szczebel krajowych rozgrywek awansował jednak rok później, znowu jako pierwszy zespół z północnej Norwegii i został wicemistrzem kraju. W kolejnych latach Bodo przeżywało huśtawkę nastrojów od spadku z Tippeligaen do trzeciej ligi regionalnej, po powrót i kolejne wicemistrzostwo Norwegii i obronę przed spadkiem w kolejnym sezonie. Tak właściwie można charakteryzować Bodo do 2016 roku. Lepsze wyniki i w kolejnym sezonie dzielna obrona przed spadkiem z najwyższej ligi w Norwegii. W 2016 roku jednak nowym trenerem Bodo został Asmund Bjerkan, jedna z legend tego klubu, i przywitał się z kibicami spadkiem. Jednakże Bjerkan dostał od klubu kredyt zaufania i w pełni go wykorzystał, bo już w kolejnym sezonie wrócił do norweskiej ekstraklasy. Po bardzo udanym roku Bjerkan został dyrektorem do spraw sportowych, a rolę głównego trenera przejął jego asystent Kjetil Knudsen. Jak słyszeliście, nie bez powodu wspomniałem o przyjściu tych dwóch osób do klubu, które diametralnie w ciągu kilku lat zmieniły ten klub. W 2019 roku ofensywna taktyka Knudsena zaczęła zbierać żniwa. Do ostatniej kolejki Bodo walczyło z Molde o tytuł mistrzowski i choć ostatecznie skończyło na drugim miejscu, to już wtedy było wiadome, że tytuł prędzej czy później do zespołu z 50-tysięcznej miejscowości trafi.
I tak stało się rok później w 2020 roku i 2 lata później w 2021 roku. Pewnie większość z Was wie, co wydarzyło się w sezonie 2021-2022, kiedy to Bodo po porażce z Legią Warszawa w pierwszej rundzie Ligi Mistrzów musiało walczyć w Lidze Konferencji Europy i to dość skutecznie. Bodo awansowało do fazy grupowej tych rozgrywek, w których wygrało chociażby u siebie z Romą 6-1. Wyszło z drugiego miejsca i ostatecznie doszło do ćwierćfinału, ale tam za mocna okazała się przyjaciółka z fazy grupowej AS Roma, która jednak po raz kolejny w Norwegii uległa, tym razem 2-1. Tą historię, tak jak już mówiłem, pewnie znacie, ale zapewne większość z Was nie wie, że zespół Knudsena rok wcześniej na San Siro prawie pokonał Milan Stefano Pioliego w eliminacjach do Ligi Europy, z którym nawet po 15 minutach prowadził 1-0. Co warto zaznaczyć, Milan grał wtedy podstawowym składem. Z perspektywy czasu to był jednak zalążek tego, co miało wydarzyć się rok później. Teraz przejdźmy do obszernej analizy gry zespołu z północnej Norwegii. Czynnikiem, który może wpłynąć na wynik dwumeczu, jest to, że Bodo od listopada nie jest w ligowym rytmie meczowym. Norweska ekstraklasa jest rozgrywana systemem wiosna-jesień, czyli liga zaczyna się tam w kwietniu, a kończy w grudniu lub tak jak w tamtym sezonie w listopadzie ze względu na Mistrzostwa Świata w Katarze. Od końca ligowych rozgrywek piłkarze Bodo rozegrali tylko 4 spotkania towarzyskie, z czego tylko jedno zdołali wygrać, 2 kończyli remisami, a jedno porażką. Czas na mocne strony zespołu z Norwegii. Przede wszystkim Bodo dobrze czuje się z piłką przy nodze, potwierdza to statystyka posiadania piłki, która zazwyczaj jest wyższa po ich stronie. Co warto zaznaczyć, nawet w meczu rozgrywanym na Emirates przegranym przez Bodo 3-0 z Arsenalem, to oni byli dłużej przy piłce. W meczach Bodo nieuniknione jest to, że zobaczymy więcej niż jedną bramkę. W sparingach przegrali mecz 3-4 z Viborgiem, czy zremisowali 2-2 z Silkeborgiem. W zeszłym sezonie ligowym w Norwegii strzelali najwięcej, bo aż 86 bramek w 30 kolejkach, ale tracili też dużo, bo aż 41 bramek. Jeżeli jesteśmy przy rozgrywkach ligowych, to warto wspomnieć o tym, że Bodo straciło tytuł mistrzowski na rzecz Molde, do którego stracili aż 18 punktów, co było rekordową przewagą mistrza nad wicemistrzem. Nigdy nikt nie miał aż tak pokaźnej przewagi. Najlepszym strzelcem w drużynie z Norwegii w tamtym sezonie był lewy skrzydłowy Pellegrino. Jednakże ostatnio zmagał się z kontuzją i po powrocie z niej nie prezentuje się już tak dobrze.
Także nie najlepiej prezentuje się drugi skrzydłowy Mvuka, który ostatnio gra dość chaotycznie, a przede wszystkim nieskutecznie. Dużym zagrożeniem i jednym z najmocniejszych punktów drużyny z Norwegii jest środek pomocy. W znakomitej dyspozycji jest Albert Grønbæk, który jest bardzo aktywny i w dodatku w ostatnim sparingu wywalczył nawet rzut karny. Mocnym punktem jest także defensywny pomocnik Patrick Berg, który jest kapitanem zespołu. Piłkarz wrócił do Bodo po nieudanym transferze do francuskiego Lens i z miejsca stał się znowu jednym z najważniejszych elementów układanki trenera Knudsena. Linia obrony w Bodo prezentuje się dość poprawnie, nie popełnia błędów, jednakże jeżeli na bokach obrony dojdzie do rotacji, np. Sorensena zastąpi Sjovold, najprawdopodobniej tak jak w sparingach będzie on zostawiał dużo miejsca dla skrzydłowych Lecha, co dla Velde, Skórasia czy Balua może oznaczać sytuację bramkową. Bodo broni też bardzo wysoko, co może zostać przy Lechu bardzo dobrze wykorzystane, szczególnie przy kontraatakach, ale także przy mądrym zagrywaniu piłki za linię defensywy. Sugerując się też tym, co napisał na Twitterze Paweł Tanona, ekspert od lig skandynawskich, problemem może być obsada trzeciego ze środkowych pomocników. Drugi najlepszy strzelec zespołu, Welcen, będzie pauzował za żółte kartki. Saltnes i Fet leczą kontuzję. Najprawdopodobniej jako ten trzeci zagra Morten Konradsen, który także z powodów kontuzji ominął część okresu przygotowawczego i będzie jednym z najsłabszych punktów swojego zespołu. I ostatnim czynnikiem, który może wpłynąć na wynik dwumeczu, jest to, że Lech pierwszy mecz zagra w Norwegii na sztucznej nawierzchni. Wiemy, jak skończyła się ostatnio taka wyprawa Lecha i Pogoni na Islandię, gdzie oba zespoły zagrały na sztucznej murawie. Jednakże może być to czynnik, który zmobilizuje Kristoffera Velde, który zagra u siebie w swoim kraju bardzo ważny mecz dla polskiej piłki nożnej i Lecha Poznań. Jak wiemy, Velde w pucharach gra więcej niż dobrze, więc trzeba liczyć na to, że w tym spotkaniu zagra jeszcze lepiej niż do tej pory. Podsumowując, Lech w tym dwumeczu nie jest na straconej pozycji, o ile nie przegra w Norwegii, a jeżeli już przegra, to niewysoko, powinien u siebie rozstrzygnąć ten dwumecz na swoją korzyść. Lech powinien w tym dwumeczu szukać szans, żeby skarcić rywala jego wysokim ustawieniem obrony. Kluczowy może być też fakt, że napastnicy w zespole trenera Knudsena są po prostu nieskuteczni, chociaż w Lechu ze skutecznością też ostatnimi czasy nie jest najlepiej. Lech powinien sobie w tym dwumeczu poradzić, jeżeli też sam nie będzie popełniał błędów w obronie, co ostatnio się zdarzało. A więc jeszcze takim słowem zakończenia, według mnie Lech powinien wygrać ten dwumecz, jest w stanie to zrobić, bo to nie jest jakimś Wybitnie groźnym rywalem, tak jak to było rok temu, kiedy mierzył się właśnie z Romą, grał z PSV Eindhoven. Zresztą teraz na jesień grał z PSV w fazie grupowej Ligi Europy. No a więc wydaje mi się, że Lech jest w stanie wygrać ten dwumecz i powinien to zrobić. A teraz ja już wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, a także subskrypcji kanału i widzimy się już niedługo w kolejnym materiale.